Wicemarszałek Sejmu Krzysztof Bosak, Konfederacja. Witam pana marszałka.
Dobry wieczór pani, dobry wieczór państwu.
Panie marszałku,
Jeżeli Polacy będą chcieli polexitu, to to wyjdzie w sondażach. Na razie nie wychodzi, więc wywoływanie przez Donalda Tuska dyskusji na ten temat jest sztucznym polaryzowaniem opinii publicznej wokół tematu zastępczego.
nie wiem, czy takim sztucznym.
My stawiamy na stole tematy poważne. Polityka klimatyczna zatrzymać i do kosza, Europejski Zielony Ład do kosza.
O, polexit jest tematem bardzo poważnym.
E, należy zawęzić możliwość zalewania naszego rynku produktami z Ukrainy, przywrócić rentowność polskiego rolnictwa.
A wyjście Polski z Unii Europejskiej to jest niepoważna sprawa, panie marszałku? Wyjście Polski z Unii Europejskiej to jest niepoważna sprawa, czy poważna?
Jeżeli eurokraci będą kontynuować szkodliwą dla Polaków politykę, taką jak dyrektywa budynkowa, taką jak rozszerzenie systemu E T S na motoryzację, na budownictwo, taką jak zakazanie normalnych samochodów, to obniżą poparcie dla Unii Europejskiej. To jest pytanie do Brukseli.
To panie marszałku, mamy takie cytaty. Polexit, jesteśmy na tak, to Grzegorz Braun. Anna Bryłka mówi, że zagłosowałaby za wyjściem, gdyby było referendum. No to a pan?
No ale nie ma referendum. Dziennikarze, mam wrażenie, że są najbardziej zainteresowani tym jednym tematem, bo yy, nie, on po prostu jest sensacyjny.
Bo to jest ważny temat. Jest ważny. Nie, nie, jest ważny. Pa, pa, panie pośle.
Jest taka atmosfera sensacji wokół dyskutowania o referendum, którego nie ma.
Panie, pośle, panie marszałku, to był przełom, kiedy Polska wchodziła do Unii Europejskiej.
Natomiast dziennikarze zawsze mogą zebrać podpisy pod tym referendum. Pamiętam doskonale, panie redaktor.
To był, no właśnie, więc to jest ważny temat i to jest poważny temat. To nie jest sensacja, to nie jest, czy ktoś śpiewał w hotelu sejmowym w nocy.
Przypomnijmy, że nad traktatem lizbońskim nie mieliśmy referendum. Nad zaciąganiem eurodługu i nakładaniem na Polaków europodatków nie mieliśmy referendum. Nie rozumiem, dlaczego część dziennikarzy spodziewa się, że ktoś teraz rozpisze referendum nad polexitem, skoro nad tym, co jest w Polsce robione, nie ma referendum.
Ja mam nadzieję, że nikt nie rozpisze, ale mamy przykład już Wielkiej Brytanii i mhm. referendum i teraz żałują Brytyjczycy, ci, którzy głosowali od dezinformacji w dużym stopniu.
Ale wie pani, od czego w Wielkiej Brytanii się zaczęło? Od tego, że nikt Brytyjczyków nie pytał o to, czy chcą, żeby przesuwana była dalsza władza do Brukseli. I tak samo Polaków nikt nie pyta. Kiedy Jarosław Kaczyński negocjował traktat lizboński, nie zapytał Polaków, czy chcą, żeby znieść prawo weta w bardzo wielu dziedzinach. Kiedy rząd Mateusza Morawieckiego postulował w dwudziestym roku, żeby stworzyć ogólnounijne podatki, żebyśmy je płacili do Brukseli, a nie do Warszawy, a Platforma i Lewica i P S L to popierały, nie zapytali Polaków, czy tego chcecie.
To niech mi pan powie tak jasno. Bo tak z tego, co pan mówi, pan nie mówi tego wprost, ale wynika, że pan jednak by chciał polexitu, tak?
No pani źle rozumie.
Mówiąc wprost.
Wolny handel tak, współpraca wolnych narodów europejskich tak, wymiana kulturalna tak, koordynacja w niektórych sprawach strategicznych tak, natomiast centralizacja wszystkiego nie, polityka klimatyczna nie, przeregulowywanie nie, nie.
A polexit tak czy nie? Anna Bryłka mówi, że byłaby na tak i Grzegorz Braun, poseł, jest na tak.
Ale to trzeba się wsłuchać, co dokładnie mówiła Anna Bryłka.
No pan jest guru Konfederacji, jest pan wicemarszałkiem tego y, całego przecież.
Anna Bryłka jest wiceprezesem mojej partii, więc wiem doskonale, co ma do powiedzenia.
No tym bardziej, tym bardziej, panie marszałku, to,
Jest jednym z najlepszych w Polsce, w mojej ocenie, w obecnej polityce ekspertów do spraw regulacji unijnych.
to może to jest tak, że y, mówią inni podlegli panu posłowie, y, mówią to, czego panu nie wypada powiedzieć, ale co pan skrycie myśli?
Proszę zobaczyć, jak je na bieżąco komentuję. Ale ja powiedziałem dokładnie to samo, co Anna Bryłka.
A, to, a co Grzegorz Braun? Jesteśmy na tak za polexitem?
Jeżeli Ktoś by mnie zapytał, czy Polska ma być krajem niepodległym, czy mamy brnąć w coraz większą podległość w różnych absurdalnych kwestiach, to odpowiedź jest oczywista, myślę, że dla każdego Polaka. Powinniśmy być krajem suwerennym, powinniśmy być krajem niepodległym. Natomiast wmanewrowaliśmy się w tę sytuację, którą mamy i w niej trzeba szukać racji stanu. I ta racja stanu jest bardzo prosta. Trzeba wcisnąć hamulec, jeżeli chodzi o centralizowanie polityk unijnych. I to, co robią sprytnie politycy w Brukseli, to że oni bez zmiany traktatów przyznają sobie ciągle nowe kompetencje. A jak nam się to nie podoba, to mówią, idźcie się poskarżyć do T S U E. A tak się składa, że T S U E nie jest jakimś neutralnym organem niezależnym od Unii Europejskiej, tylko częścią tego systemu. I ktoś musi powiedzieć stop i to jesteśmy my.
Teraz powiedzmy.
Jeszcze dokończymy Unię Europejską, jeśli pani redaktor pozwoli.
A nie wiem, czy pozwolę.
E, e, to, czego brakuje Polakom, to rzetelnej informacji, co szykuje się w Brukseli.
Zdanie.
PiS, kiedy rządził, ukrywał przed Polakami prawdę o tym, co jest szykowane. Dopiero teraz im się języki rozwiązały. Dlatego potrzebujemy tam naprawdę e, polskich patriotów z młodszego pokolenia, średniego, znających języki, bez kompleksów, a nie starych, tłustych kotów.
I ze starszego, żeby dojrzali byli też, też bym tutaj dodała, proszę nie wykluczać osób z dojrzałością polityczną również i życiową.
No ale nie cała delegacja. No w tej chwili to...
Panie pośle, panie marszałku,
Co ci ludzie robią tam? Ogromne miliony budżety na propagandę, bo przypomnijmy, że w Polsce mamy bardzo niedemokratyczny system finansowania partii politycznej, polegający na tym, że...
na propagandę to, jeśli chodzi o propagandę, to PiS akurat, to może zaraz przejdziemy do PiSu.
Nie, nie, wszyscy, przy wyborach, panie redaktor, wszyscy uprawiają propagandę, natomiast partie z wyższym, w dobrym sensie.
Zwłaszcza Jacek Kurski tutaj będzie. Konfederacja też?
My mhm. propagujemy prawdziwe informacje o Unii Europejskiej, o tym, co tam się dzieje. Natomiast y, chodzi mi o to, że duże partie dostają wielokrotnie większy budżet i to jest bardzo niedemokratyczne. Uważam, że powinniśmy się sprzeciwiać takiemu systemowi, y, żeby jedni na kampanię mieli na przykład milion, a inni dziesięć. To jest wyjątkowo niesprawiedliwe. Wyborcom się tego nie mówi, więc powiedzmy to kon- konkurencji należy się obawiać przede wszystkim dlatego, że mają niewspółmiernie większe środki do wydania na kampanię wyborczą.
No bo więcej Polaków ich popiera. E, dlatego stąd te mm, większe środki też. Czy otrzymał pan list z prokuratury w tym pierwszym pakiecie trzydziestu jeden osób poinformowanych o inwigilacji Pegasusem?
Jeśli otrzymałem, to o tym nie wiem, ale nie, szczerze powiedziawszy, wydaje mi się, że nie.
A inni po politycy Konfederacji?
Nie mam takiej informacji.
Czyli prawdopodobnie nie, bo pewnie by pan wiedział, gdyby tak było. To nie ma pan wrażenia, że PiS...
Jest pewne prawdopodobieństwo, że ten list poszedł na, po prostu jeszcze gdzieś tam. My jako posłowie otrzymujemy bardzo dużo korespondencji, więc teoretycznie jest możliwe, że gdzieś leży w stercie korespondencji u kogoś z nas na biurku.
Być może.
Ale myślę, że gdyby przyszedł taki list, to by wywołało sensację, byśmy o tym wiedzieli.
Też tak sądzę.
Panie redaktor, ja do tych całych procedur kompletnie nie mam zaufania. Uważam, że jeżeli były nadużywane systemy, którymi służby dysponują do podsłuchiwania nas, to nikt tego nie rejestrował i żadna teraz prokuratura nas o tym nie poinformuje. I yy, uważam, że to jest naturalne, że politycy obawiają się podsłuchów, to dobrze, bo się trochę bardziej pilnują. Yy, wszyscy z nas żyją z taką świadomością, że korzystając z telefonów mogą być podsłuchiwani. Yy, I tak to już po prostu jest. I albo się chce zajmować polityką, się do tego człowiek przyzwyczaja, yy, albo nie. Natomiast to całe dramatyzowanie w tej chwili, że tam, prawda, każdy odkrywa sensację i, i, i co tydzień ma coś nowego do powiedzenia, to jest spektakl polityczny.
Znaczy, chce pan powiedzieć, że to dobrze, że tym Pegasusem PiS podsłuchiwał konkurencję po, polityczną?
Panie redaktor, zanim rządził PiS, rządziła Platforma i państwo polskie korzystało również z innych systemów informatycznych. Do dużych operatorów służby mają wejścia bezpośrednio. Operatorzy mają obowiązek przechowywania naszych es em esów i nagrywania naszych rozmów.
I naprawdę pan myśli, że gdyby Platforma,
Dziewięć służb w państwie jest uprawnionych do pobierania billingów naszych rozmów, więc
że gdyby Platforma podsłuchiwała PiS, to PiS przez te osiem lat by tego nie ujawnił, nie rozliczył, nie wtrącił do lochów odpowiedzialnych za to?
no przecież po to w służbach pracują profesjonaliści, żeby po takich nadużyciach nie zostawały ślady. No jest rzeczą wiadomą wśród polityków, że korzysta się z tych podsłuchów krótkotrwałych, zgodnie z którymi służby, jakby funkcjonariusz deklaruje, że nie wiedział tak naprawdę, kogo słucha, bo tam na billingu wyszedł jakiś numer, tak?
Ale to, to dobrze, że podsłuchiwali tym Pegasusem, czy nie? Bo pan tak trochę...
Zależy, co ustalili. Ja nie wiem, co ustalili.
Pan, pan tak brzmi, jakby pan to trochę na to przymykał oko, a też był pan niedawno gościem poranka i zwróciłam pana...
Nie, no mnie po prostu... Ja uważam, że jest bardzo duży element teatralny w tym, w tym, jak politycy o tym mówią i że po prostu politycy w obywateli wlewają mnóstwo złych emocji, a tak naprawdę jak wyjdą ze studia, to mają do tego dużo większy dystans, bo wiedzą, że mogą być podsłuchiwani przez dziewięć państwowych służb do tego uprawnionych i nieskończoną liczbę zagranicznych. A nasz ruch internetowy idzie też przez obce satelity, mamy kapitał zagraniczny w telekomunikacji i tak dalej. Zabezpieczenie się, korzystając z tego, co tu mamy na stole współcześnie, żebyśmy byli naprawdę bezpieczni, jest niemal niemożliwe. Powiedzmy to ludziom uczciwie. W związku z czym albo politycy się będą pilnować, albo...
Pan powiedział w poranku, że byłoby więcej afer, a przez to, że politycy liczą się z tym, że mogą być podsłuchiwani, są ostrożniejsi, więc to nie jest zły mechanizm. Mhm. I tak właśnie ja się zastanawiam, czy pan się nie przejęzyczył, bo to, to tak trochę, trochę brzmi, jakby wszyscy obywatele mogli być podsłuchiwani tak dla ich dobra, nie, nie, dla ich dobra, żeby się nie, żeby nie kusiło ich, żeby popełniać jakieś złe czyny.
No bo mogą. No bo mogą. Obecnie mamy doniesienia. Jesteśmy temu przeciwni jako Konfederacja. Jako jedyni w poprzedniej kadencji Sejmu zaproponowaliśmy przepisy e, mające gwarantować prawo do prywatności zgodnie z naszymi przepisami, e, których notabene nie poparła ani PiS, ani Platforma, co jest dość ciekawe. E, byłby ustanowiony tak zwany obrońca z urzędu, który by stawał w obronie kogoś, kto ma być podsłuchiwany i byłaby dokumentacja z jego postępowania, a służby miałyby obowiązek przekazać całość dokumentacji sądowi. W tej chwili tak nie jest.
To być może będzie, byłoby, nie wiemy tego, a to co...
Ani PiS, ani Platforma nie chciały zrobić takich przepisów, natomiast w tej chwili mam informację, że rząd pracuje nad zmianą prawa o komunikacji elektronicznej w ten sposób, żeby te dziewięć służb miało prawo oczekiwać naszych e-maili, naszych komunikatorów szyfrowanych i tak dalej. Więc wektor jest ustawiony. Jakby mówmy ludziom wprost, tak? Nawet gdyby nie było Pegasusa, to podsłuchy w Polsce są legalne, służby z tego korzystają, ci, którzy rządzą, korzystają z tego, no i tak było, jest i będzie.
Stawiamy tutaj kropkę. Wicemarszałek Sejmu Krzysztof Bosak, Konfederacja.
Dziękuję bardzo.